Witajcie na naszym spokojnym biwaku na Wzgórzach Strzelińsko-Niemczańskich. Na wzgórzu, na którym się znajdujemy, jest wieża widokowa, a także ruiny starej średniowiecznej baszty. W tej baszcie swoją siedzibę mieli bracia von Tschirn, znani ze swojej brutalności i okrucieństwa. Mówi się, że jeden z braci do dziś straszy na Gromniku. Jest tu też miejsce na ognisko, gdzie zaraz upieczemy sobie kiełbaski. Wymyśliłem, że mogę prowadzić dziennik, w którym będę rysował rośliny i miejsca, które odwiedziłem. Jak zwykle przywieźliśmy drewno do lasu, no ale lepiej być przygotowanym, plus no nielegalne jest palenie drewna z lasu.
Tak wygląda kąpielisko.
Tego dnia dookoła wzgórza chodziły burze, więc kiedy zaczęło kropić, uznałem, że zostawię pieczenie kiełbasek Magdzie, ja natomiast szybko rozłożę namiot.
Jak nie, to ja już będę potem piła. Mhm. Żeby to można sobie tak, a nie ma żadnego noża, nic takiego. No to też inaczej chyba wykapało. Trochę węglowe.
Tylko trochę. Kiełbaski były naprawdę pyszne, ale to nie był koniec jedzenia tej nocy. Moja stara już kuchenka mewa. Może przyjdzie niedługo czas ją wymienić? Sól, wiadomo. Woda musi być osolona. Siup i siup. Męczę się tak z tym makaronem, bo chcę zostawić wodę z gotowania, żeby zagasić nią ognisko.
Nic nie będziemy gasić.
No jak nie?
Ja tu zostaję do rana.
Nasze ulubione pesto.
Lokowanie produktu.
Madzia.
Mhm.
Po prostu Hugo i jego wynalazek trzy D.
Kiełbasa z preclem. Fantastycznie.
Noc jest naprawdę ciepła, także udało nam się idealnie, ale idziemy już do namiotu. Przyznam, że tamtej nocy nie spałem najlepiej. Mimo że było mi bardzo ciepło, nie mogłem jakoś się ułożyć. Rano całkiem szybko złożyliśmy namiot, spakowaliśmy się i wróciliśmy do auta, które było mimo wszystko bardzo blisko. Do zobaczenia w następnym filmie.